Witam w kolejnym odcinku po dłuższej przerwie mojej serii prowadzonej z przygotowań do zawodów Time to Show. Dzisiaj tak naprawdę będzie już mijał powoli czwarty tydzień. W zasadzie został mi tylko jeden trening jakby do końca całego bloku tygodniowego. Odkąd zacząłem redukcję i tutaj kilka takich jakby no, informacji, co się zmieniło, dlaczego tak, jakie są plany jeszcze teraz na najbliższe tygodnie. Powiemy sobie o zawodach, które mam w planach też zaliczyć, które oczywiście na razie są wstępnie ustalone w kalendarzu, bo co i jak z wiadomych względów jeszcze może wypaść różnie. Tak więc cofnijmy się na początku w czasie do końca lutego, kiedy pojawiły się jakby troszeczkę pierwsze już takie problemy z jedzeniem w okresie masowym u mnie. Był to tak naprawdę październik, listopad, grudzień, styczeń, luty. No piąty miesiąc na takich naprawdę mega wysokich kaloriach dla mnie, gdzie nigdy, znaczy jadłem powiedzmy więcej, ale nie przychodziło mi to z takim trudem, bo tam kończąc masę, nawet sobie zerknę w ostatnią rozpiskę, miałem około treningowy dzień. Dokładnie 5700 kalorii. No, dla jednych to jest dużo, dla innych to jest mało. Dla mnie w tym momencie było to bardzo dużo. Zwłaszcza, że tak naprawdę większość jedzenia była nieprzetworzona. Tam już w gruncie rzeczy dopiero pod koniec zdarzało mi się dojadać jakimś tam takim, że tak powiem, syfem. Miałem też później nawet na to przyzwolenie od Stefana, gdzie mu tam raportowałem i apelowałem, że coraz ciężej mi się je, że chciałbym jakby powiedzmy, no nie wiem, zrobić jakiegoś małego minikata, albo żebyśmy też ciut szybciej zaczęli redukcję, z tym, że no, gdybym zaczynał redukcję z końcem lutego, tak jak też zaczęły się problemy z jedzeniem, no to miałbym do zawodów 5 miesięcy, tak? Gdzie w moim przypadku akurat ja nie potrzebuję 5 miesięcy na to, żeby zrobić formę startową. Dlatego też tak pierwsza myśl, gdzie pierwszy termin, który miał się rozpocząć, w którym miała się rozpocząć moja redukcja, to był początek marca, tak naprawdę 1 marca. Natomiast zdecydował Stefan, że to jest jeszcze za szybko i będzie później ta forma, powiedzmy, za szybko gotowa i będziemy czekać, tak? Więc finalnie zaczęliśmy to, tak jak tutaj patrzę, 28 marca. I w gruncie rzeczy to tych kalorii tak naprawdę wiele nie ubyło. Znaczy wiele, niewiele. No jest różnica, bo tam powiedzmy z 500, 700, 500, 5700 spadło w dni treningowe na 4800 i tak naprawdę w tym pierwszym tygodniu, czyli od tego 28 marca do dzisiaj, 22 kwietnia, mija właśnie w zasadzie zaraz 4 tygodnie. Moje kalorie się nie zmieniły. Z wagą zaczynałem w tamtym momencie około 112-113 kg, też po delikatnych przebojach w związku z tym, że im więcej jedzenia, też później mój układ trawienny troszeczkę na tym ucierpiał. Po drodze pojawiła się jelitówka, po drodze pojawiła się jakaś tam jeszcze, nie wiem, czy choroba na C i tam te dwie literki 19, ale generalnie w tydzień czy dwa po prostu zabrało to ze mnie żniwo takich dobrych kilku kilogramów, bo na takiej bardzo fajnej jakości, z której byłem zadowolony, miałem tych kilogramów na wadze około 115-116. Oczywiście największa moja waga to tam było blisko 119 kg, natomiast nie byłem z tego zupełnie zadowolony, też było to pchnięte jakby dodatkową suplementacją MK677, gdzie tej wody naciągnąłem i później tak naprawdę już efekt był zupełnie odwrotny i zaczynały się pojawiać, w sensie nie szło to tak, jak miało iść, no nie? Także z tych 100, powiedzmy 15 kg poleciało ze mnie na te 112, 112,5 i od tego pułapu zaczynałem redukcję. Na dzień dzisiejszy po 4 tygodniach, dzisiaj rano się ważyłem właśnie przed nagrywkami, miałem też 112 kg, gdzie tak naprawdę różnica pomiędzy tymi 4 tygodniami, a poszczególnymi też moimi raportami to jest takie, najmniej ważyłem 110,5, najwięcej właśnie 112,5. Więc no te wahania takie też w zależności od wagi, za każdym razem praktycznie wysyłam raport Stefanowi i też reagujemy. Ostatnio tam, gdzie ta waga była najniższa, taka poniżej tych 111 kg, to też miałem pozwolenie na, że tak powiem, cheata. To jakiś tam właśnie średni boksik sushi wleciał i powiedzmy poszła ta zaraz waga do góry, sylwetka troszeczkę znów się nabiła. I na ten moment jestem zadowolony bardzo z przebiegu całej redukcji. Myślę, że jeszcze te 3 miesiące, tak, czyli 12 tygodni, które mam. Spokojnie, bez stresu będę się przygotowywał i nawet śmiem stwierdzić, że będę gotowy ciut szybciej niż za te 12 tygodni. Jeśli wszystko będzie przebiegało zgodnie z planach, mam tutaj też na myśli między innymi moje samopoczucie psychiczne, fizyczne, zdrowie i tak dalej. Z ciekawszych rzeczy jeszcze to akurat tutaj kwestia jedzenia, to jeszcze wspomnę, tylko dni treningowe 4800 kalorii z podziałem makroskładników następujących: 640 gramów węglowodanów w dni treningowe, 345 białka i 88 gramów tłuszczów. To są kalorie i makroskładniki liczone ze wszystkich produktów. Głównie tutaj chciałbym zwrócić uwagę na białko, tak, że białko jest liczone z produktów zwierzęcych, jak i roślinnych. A w dni nietreningowe mamy tych kalorii 4446, czyli tak naprawdę różnica około 400 kalorii pomiędzy dniem treningowym a nietreningowym, z dokładnie taką samą ilością białka, 520 gramów węglowodanów i około 100 gramów tłuszczu, 95 dokładnie. Także całkiem fajnie się to przedstawia. Posiłków w tym momencie jem już 6, zarówno w dni treningowe i nietreningowe. Apelowałem gdzieś tam właśnie do Stefana i go gniotłem o to, żeby zrobił mi tych 6 posiłków, bo fizycznie 7, nawet wstając czasami o 5, o 6, no nie byłem w stanie. Jakby jednostka, znaczy moment, w którym szedłem na trening, musiałem się zebrać, wrócić, wyjść i tak dalej, zajmował mi zwykle za dużo czasu, przez to te posiłki mi się później rozjeżdżają. Musiałem zjeść przynajmniej z 2 godziny wcześniej, czy tam 1,5 godziny, sam trening 2 godziny, powrót i tak dalej. Sami wiecie zresztą, jak to wygląda, a obsuwa czasami taka, nie wiem, rzędu 10 minut dla koksa to już jest dzień tak naprawdę stracony, jeżeli chodzi o jedzenie. Z dodatkowych rzeczy nie dokręcam jeszcze żadnego cardio, tak naprawdę nie robiłem cardio od lutego. No, od lutego. Ani minuty. Na ten moment mój metabolizm tak hula, że forma bardzo szybko się poprawia, co zresztą zobaczycie na treningu, bo będę chciał troszeczkę popozować, ze względu na to, że cisnę o to swoich klientów podopiecznych, a sam tego nie robię, albo robię bardzo mało, więc będę chciał też popozować. Treningowo na ten moment w sumie nic się nie zmieniło. System push-pull legs, 5 jednostek treningowych w tygodniu, 2 zestawy na push, pull i legs i po prostu jest przeplatanie. Wszystko w zależności od tego, jak układa mi się tydzień, tak układam sobie treningi. Czasami trenuję 3 dni z rzędu, czasami trenuję 2 dni z rzędu, jeden dzień przerwy albo 2 dni przerwy, później 3 dni z rzędu. Także jest na bieżąco tak naprawdę jestem z ustaleniami, jeżeli chodzi o trening.
Co mogę dodać jeszcze? Z suplementacji nie zmieniło się w sumie nic specjalnego. To o tym możecie sobie gdzieś tam poczytać na forum True Bodybuilding. I żywieniowo powiedziałem, cardio powiedziałem, także oczywiście zawody. Pierwszy termin 18 lipca w Portugalii, miejscowość Estoril, to jest Mr. Big Evolution, tak żeby mnie ten, MR, nie, Big, Mr. Big Evolution, tak, IFBB Pro Portugal. Obsada będzie bardzo mocna, z tego co wiem. Tak z głowy to nie, może wymieniłbym tak naprawdę tylko, nie wiem, z dwa nazwiska czy trzy, ale wiem, że dużo dobrych zawodników się szykuje, co tak naprawdę dla mnie jest dodatkową jeszcze motywacją, bo ja się nie nastawiam w tym roku na jakiekolwiek tam, nie wiem, super miejsca, lokaty, czy nawet na kwalifikacje do Olimpii. Po prostu ten sezon jest dla mnie sezonem takim po przerwie do powrotu, żeby ktoś tam, powiedzmy sobie o mnie przypomniał i tak dalej. To będą moje pierwsze zawody. Kolejne, które jeżeli wypalą, bo z nieoficjalnych gdzieś tam źródeł wynika, że mają się odbyć, ale jeszcze nie jest nic, żadnego takiego info oficjalnego nie ma, to jest EVLS w Pradze, które być może będzie w sierpniu, więc fajnie by się ułożyło, gdybym miał 18 lipca start i później gdzieś tam koło chyba też połowy miesiąca w sierpniu kolejny. Kolejna impreza to jest, o ile też dobrze pamiętam, Pro Show w UK. Arnold Classic tam, z tego co coś takiego. Mniejsza z tym, w każdym razie zawody w Anglii. I jeśli by się jeszcze udało coś, to jest powiedzmy listopad, sierpień, wrzesień. Gdyby były jakieś dwie imprezy we wrześniu, to chciałbym to jakby machnąć za jednym razem, ewentualnie coś jeszcze w październiku. Natomiast jeśli gdzieś tam będzie zbyt długa przerwa, to mój sezon się skończy po tych trzech startach, natomiast nastawiam się na 4. Zależało mi trochę na zawodach w Rumunii, bo tam jest też bardzo fajna impreza, ale to jest dopiero listopad, więc nie wiem, czy będę w stanie i czy będzie sens trzymać tą formę aż tak długo, tym bardziej, że tak jak właśnie mówię, no, jeszcze moja sylwetka do tego, żeby gdzieś powiedzmy zdobywać lokaty, które chociażby nawet dostają punkty do kwalifikacji na Mr. Olympia, wydaje mi się, że jest no, za mała, zbyt biedna, niekompletna. Także Cieszę się bardzo, że mogę wrócić do tych startów i w końcu do przygotowań. Już tak naprawdę widzę z tygodnia na tydzień, czasami nawet co parę dni, że idzie to do przodu, idzie w fajnym kierunku, coraz więcej właśnie też tej takiej chęci powrotu na scenę, tym bardziej, że teraz coraz więcej imprez gdzieś tam się pojawia. Oglądałem nawet ostatnie tutaj nasze zawody w Polsce i przyznam szczerze, głód się pojawił. Także myślę, że na ten moment to będzie wszystko. Dzisiaj w planach akurat mamy trening push, czyli zaczniemy sobie od barków, później będzie troszeczkę klatki, bo akurat ostatnim razem robiłem na odwrót, jakiś triceps, pozowanie i tyle. Także zbieramy się, walimy jeszcze, znaczy ja walę shake'a tutaj przedtreningowego i wychodzimy do Metroflex. Także zaczniemy sobie od wznosów bokiem dzisiaj. Zrobimy w sumie dwa ćwiczenia na wznos. Jedno będzie przy wyciągu, jedno będzie hantlami. Zrobimy wyciskanie też, ale jako ostatnie ćwiczenie z serii na barki, ponieważ akurat ten przód u mnie barków tak jak był słaby, tak teraz jest większy niż boczny akton, więc skupimy się dzisiaj na tym bocznym aktonie. Właśnie, więc zrobimy pierwsze ćwiczenie wznosy hantlami, tak trochę bardziej siłowo i oszukanie, a drugie przy wyciągu zrobimy tak bardziej technicznie i kontrolowanie. Także jedziemy już z kolejną serią, bo czas to pieniądze.
Okay, drugie wznosy na trochę większym zakresie powtórzeń. Tutaj nie będę się szarpał z ciężarem, bo i tak wystarczająco sporo pracy przyjmują u mnie niestety czworoboczne, nawet tutaj przy tych wznosach hantlami i tak poświęciłem powiedzmy troszeczkę technikę dla tego ciężaru, bo też zauważyłem, że no jak jednak tych ruchów jest więcej, a ciężar jest mniejszy, to te barki nie są na tyle zmęczone ogólnie ćwiczeniem, że po prostu tego nie czuję, no nie? Więc jedno ćwiczenie ustaliłem, że będzie bardziej siłowe, czyli te wznosy hantlami, gdzie będę mógł troszeczkę się pobujać i zarzucić sobie te hantle, a drugie wznosy będą przy wyciągu z kontrolą na ciut mniejszym obciążeniu dla tak zwanej pompy mięśniowej. Dobrze, więc przejdziemy teraz do tego wyciskania, o którym mówiłem na początku. Generalnie, tak jak wcześniej, dochodząc sobie do serii roboczych, tych powtórzeń robiłem no dużo po prostu, tak jakby normalnie, nie wiem, serii roboczych 4 to jeszcze z 3-4 rozgrzewkowe, więc sporo tego wychodziło. Tak, teraz od pewnego czasu zacząłem w tych seriach poprzedzających te serie robocze robić ciut mniej powtórzeń, ciut większy przeskok z ciężarem, tak żeby też nie tracić na to czasu. No i generalnie też zostaje mi więcej siły na to, żeby w seriach roboczych i zasadniczych no po prostu zrobić więcej, tak? Większy ciężar, nawet może niekoniecznie większa ilość powtórzeń, ale po prostu przerobić więcej roboty. Także tutaj jeszcze jest, no powiedzmy 70 kg na sztandze. Jedna rozgrzewkowa i robimy robocze.
No i stawiamy. A siłka jest normalnie czynna. Jesteśmy już przy ćwiczeniach na klatkę. Dzisiaj wyjątkowo tylko dwa. Będzie to wyciskanie tutaj właśnie na hammerze, takim imitującym wyciskanie, no w zasadzie hantli, bo tutaj ramiona działają unilateralnie, więc imitujące wyciskanie hantli na skosie. Drugim ćwiczeniem będą takie już rozpiętki na butterfly'u, z tym, że przepraszam, tam zastosujemy sobie taką jakby trochę odwrotną piramidę, gdzie będziemy stopniowo zwiększając ciężar, zmniejszając ciężar, zwiększać ilość powtórzeń, tak? Czyli zaczniemy powiedzmy tam, nie wiem, duży ciężar, mała ilość powtórzeń i będziemy stopniowo schodzić, zwiększając tym samym właśnie ilość repsów. Tutaj założenia tak naprawdę bez większej filozofii, bo są z 3-4 serie na zakresie 12-8 powtórzeń. Staram się już tutaj nie schodzić na mniej, ponieważ w poprzednim treningu, znaczy w drugim treningu z sesji push mam wyciskanie, gdzie skupiałem się na troszeczkę niższym zakresie od tam powiedzmy 8 do 5 powtórzeń. Także staram się też mieszać pod różnymi kątami i ilościami, zakresami powtórzeń tak naprawdę pomiędzy treningami.
Zacząłem od 12 powtórzeń z kilogramami 75, 85 w sumie było. Tak też nie ma co zbytnio na to patrzeć, bo każda maszyna ma inne troszeczkę przełożenie. 12 powtórzeń, minus 5 kg, 15 powtórzeń, 20 i na samym końcu zrobimy 30 i to będzie koniec dzisiaj zestawu na klatkę. Jeszcze szybkie dwa ćwiczenia na triceps i no i to w zasadzie będzie tyle z dzisiejszego treningu.
Tutaj to byśmy mieli już na tyle z dzisiejszego treningu. W sumie co, zostało nam pozowanie, więc zabieramy się za to. I mam nadzieję, że się podobało. Zapraszam również do subskrybowania, oglądania i cierpliwego wyczekiwania na kolejne materiały, bo teraz już będzie się działo tylko więcej, będzie tylko lepiej i na pewno byśmy to chcieli, przynajmniej ja bym chciał relacjonować. Także bardzo dziękuję za dzisiejszą Waszą obecność. Do zobaczenia następnym razem i pozdrawiam.